Cześć! Trzecia Kronika to podcast stworzony z miłości do filmów, książek i komiksów. Ja nazywam się Tomasz Lewgow i w kolejnych odcinkach mojego podcastu będę prezentować Wam ostatnio czytane bądź oglądane przeze mnie tytuły. Wśród nich znajdziecie zarówno nowości, jak i tytuły starsze. Powieść współczesną, fantastykę, komiks europejski, mangę, horror i wiele, wiele innych. Zapraszam. Cześć moi drodzy słuchacze. Dwa miesiące roku już minęły, a tu jeszcze żadnego podcastu. Już nadrabiam, postaram się moje zaległości nadrobić, ale no różnie bywa. Postaram się oczywiście nadrobić te zaległości, bo już parę książek i komiksów przeczytanych, filmów obejrzanych, a tu jeszcze żadnego podcastu. Zaczniemy dzisiaj od książki, z którą ten rok zacząłem i była to piękna, ale w dużej mierze również nie do końca przyjemna lektura. Nawet nie nie do końca, po prostu bardzo momentami nieprzyjemna lektura. I o tym sobie za chwilkę porozmawiamy, czemu tak było. Ta książka to Lato, gdy mama miała zielone oczy rumuńsko-mołdawskiej pisarki Tatiany Tibuleac, wydana przez wydawnictwo Książkowe Klimaty. I był to zakup trochę przypadkowy, trochę w ciemno, bo ja do tej pory nie śledziłem tego wydawnictwa za bardzo. Kojarzyłem je tylko z nazwy w związku z, ze współpracą z wydawnictwem Art Rage, czy z ich pierwszą książką, kiedy jeszcze chyba byli Book Rage'em i wydawali e-booki w takiej formie, że można było dać dowolną cenę, wpłacić dowolną ilość pieniążków i dostawało się paczkę z e-bookami od nich i w pewnym momencie postanowili, że wydadzą też książkę po raz pierwszy jako wydawca po prostu w tej, w tej formie. I chyba Książkowe Klimaty tam się pojawiły po raz pierwszy na moim radarze. A potem długo, długo nic, aż do teraz. Co, jak się dla mnie teraz okazuje, było bardzo dużym błędem, bo wydają dużo fajnej literatury z nie do końca oczywistych miejsc. Miejsc takich jak Rumunia, Turcja, Słowacja, Czechy, Węgry, czyli wszystkie te kraje takie bardziej na południe od nas, trochę na wschód. I super, że jest takie wydawnictwo, które pozwala nam na taką literacką podróż w tamte właśnie rejony. I Lato Tatiany Tibuleac znaleźliśmy na stoisku wydawcy na łódzkich targach książki w listopadzie i Książkowe Klimaty to chyba było jedyne z dwóch czy trzech stoisk, które w ogóle miało powieści na tych targach, więc siłą rzeczy skupiłem się na ich stoisku i to, co było bardzo fajne u nich i może bez tego szczerze mówiąc nie sięgnąłbym po tę książkę, otóż aby ułatwić wybór <clears throat> Otóż, aby ułatwić wybór i zakup książki, to z każdej książki, którą mieli na stoisku, wystawała taka karteczka i na tej karteczce były dwa, trzy słowa określające tę książkę. I przy książce Tatiany było napisane Jeśli pamięć mnie nie myli, bardzo mocny dramat. I tyle. I to była po prostu podstawa, żeby po tę książkę sięgnąć dla mnie, że ktoś stwierdził, że to jest bardzo mocny dramat. Na tym stoisku kupiliśmy jeszcze dwie inne książki, więc może ta karteczka była przy którejś z tych dwóch, ale wydaje mi się tak na dziewięćdziesiąt pięć procent, że to było właśnie Lato, gdy mama miała zielone oczy, bo po lekturze potwierdzam, tak, to był bardzo mocny dramat. Więc to nie był false advertising, wszystko się zgadzało <laughs> z tą karteczką. Ale ta karteczka też nie przygotowała mnie na to, jak mocny będzie to dramat, bo już od pierwszych stron czułem się, jakby ktoś uderzył mnie w twarz, a potem trzymał i nie puszczał, bo Tatiana napisała bardzo piękną książkę, która jest również doskonale przetłumaczona na język polski przez Dominika Małeckiego, więc czyta się to wyśmienicie, jeśli chodzi o taki aspekt literacki, kunszt słowa i przez tą książkę się płynie. I to jest właśnie piękne, ale boli czytając. A boli czytając, bo emocje, które czuje główny bohater, to ból, złość, nienawiść. I my jako czytelnicy wchodzimy w sam środek tej postaci i te emocje nas otaczają już od pierwszych stron. Taka gula w gardle, ciężar na klatce piersiowej, drżenie rąk. To są rzeczy, które rzadko zdarzają się, kiedy czytam książkę i raczej czytanie nie idzie w parze z taką fizyczną reakcją, a tutaj tak się wydarzyło. Główny bohater, Aleksy, to pełen gniewu i agresji nastolatek, który musiał uporać się w życiu z sytuacjami, których no naprawdę nikomu nie życzę. Poznajemy go w dniu ukończenia szkoły. Dowiadujemy się, że relacje z matką ma bardzo, bardzo złe i nienawidzi jej do tego stopnia, że najchętniej by ją zabił. Dowiadujemy się, że jest bardzo agresywny w domu, wobec matki, wobec innych członków rodziny, wobec kolegów, wobec samego siebie również. I tutaj bez znacznych spoilerów, bo to początek książki, okazuje się, że Aleksy miał siostrę, która zmarła, przez co małżeństwo jego rodziców się rozpadło, nie wytrzymało tej tragedii. Myślę, że Aleksy też nie ułatwiał im tego zadania, bo jest zasugerowane, że był trudnym dzieckiem do wychowywania jeszcze przed śmiercią siostry, więc wydaje mi się, że, że śmierć siostry tylko to pogorszyła. I kiedy siostra Aleksego zmarła, to matka zachorowała na bardzo ciężką depresję i przez kilka miesięcy nie wychodziła ze swojego pokoju, a Aleksem opiekowała się jego babcia. W takiej sytuacji jest to dosyć oczywiste, że jego jedynym marzeniem, marzeniem Aleksego jest ucieczka z tego domu, ucieczka od swojej rodziny, od swojej matki, ucieczka od tego problemu, ucieczka od wszystkiego. I jak to nastolatkowie, gdzieś z gazet Aleksy z kumplami dowiaduje się, że w Amsterdamie można wszystko, że tam są piękne kobiety, prostytutki, jest seks, są narkotyki.
I Amsterdam wydaje się być takim rajem do życia dla nich. Oni oczywiście jako nastolatkowie nie wiedzą, o czym mówią, nie wiedzą, o czym rozmawiają, ale takie marzenie rodzi się w głowie Aleksego, żeby uciec od rodziny i pojechać do Amsterdamu. Problemem oczywiście są pieniądze. Aleksy jako nastolatek nie bardzo ma za co pojechać do tego Amsterdamu, ale z pomocą nieoczekiwanie przychodzi matka Aleksego. Proponuje mu umowę. On pojedzie z nią spędzić lato na wsi we Francji, a w zamian ona odda mu auto i będzie mógł zrobić ze swoim życiem co chce. Po tym jak spędzą razem lato właśnie na wsi we Francji. Skąd taki pomysł? Jaka jest motywacja matki? Tego dowiemy się później. Ale sam Aleksy bez zastanowienia godzi się na to, ponieważ to oznacza, że za parę miesięcy będzie wolny, będzie mógł robić co chce, będzie miał samochód i będzie mógł pojechać do swojego wymarzonego Amsterdamu. Następnie przez większość książki będziemy śledzić losy tej dwójki, więc główna oś tutaj to ta trudna relacja matki z synem. Pojawia się pytanie, zagadka, czy ta relacja się ociepli, czy ten czas spędzony we Francji, czy ten czas spędzony we Francji na farmie i wolne życie w takiej małej miejscowości, naprawdę małej miejscowości, będzie dla nich dobre. Domyślamy się, że pewnie tak, że pewnie ich to zbliży do siebie. I tak spędzamy to lato. I tak spędzamy to lato z bohaterami w oczekiwaniu na to, co się wydarzy. Ten czas, który spędzają na farmie, to zaledwie kilka miesięcy, jedno lato, ale myślę, że autorka chciała też przekazać jakieś doświadczenia i emocje związane z emigracją, bo zdecydowanie nie odczuwałem, żeby bohaterowie w tej książce byli na urlopie. Miałem w swoim życiu wakacyjne prace. Jeździłem do pracy nad Polskie Morze, do hotelu na trzy miesiące i, i nie wiem do końca, jak to wytłumaczyć, ale zawsze miałem takie wrażenie, że no to są wakacje, to są tylko trzy miesiące, niedługo wrócę do domu, będę z powrotem w swoim pokoju, będę wśród rodziny, swoich znajomych już niedługo, że to taki krótki okres czasu, więc no nie angażowałem się za bardzo, powiedzmy, w życie tego miasteczka, tej miejscowości, w której tam się znajdowałem, bo to taka wakacyjna miejscowość. Tutaj natomiast mam Aleksego i Aleksy, oni tak trochę się zagłębiają w tę społeczność, mimo że spędzą tutaj tylko kilka miesięcy, dwa, trzy, cztery miesiące max, i też tak jakby zapominają o swoim domu, o tym miejscu, do którego mają wrócić. Ma się wrażenie, czytając, że oni tam pojechali na stałe, przynajmniej ja takie wrażenie odczuwałem, dlatego też myślę, że to jest książka trochę właśnie o emigracji i o tych doświadczeniach i o emocjach związanych z emigracją i o tym, jak taka osoba może czuć się bardzo zagubiona, bardzo pozostawiona samej sobie. I ta książka również pokazuje, jak w taki bardzo płynny i naturalny sposób człowiek może się zasymilować z z tym, co go otacza i poczuć się trochę lepiej. W tej książce jest tak, jakby autorka trzymała czytelnika za rękę podczas przechodzenia w stronę światła przez taki mrok, ból i cierpienie, przez taki gęsty las trudnych emocji właśnie związanych z takim doświadczeniem. I jest to bardzo unikatowe przeżycie, jeśli chodzi o książkę i literaturę dla mnie. I jeśli miałbym porównać tę książkę do innej lektury, to chyba najbliższe skojarzenia mam z książką Dave'a Eggersa pod tytułem Wstrząsające dzieło kulejącego geniusza. Ta książka to taki fabularyzowany zapis tego, jak Dave po śmierci swoich rodziców, którzy umierają na raka, musi jako młody mężczyzna, jeszcze właściwie chłopak, kończy dwadzieścia jeden lat i musi bardzo szybko dorosnąć i zaopiekować się swoim młodszym bratem. Dla mnie ta książka to bardzo dobra pozycja i polecam. I to porównanie nasuwa mi się z dwóch powodów. Pierwszym jest taki, że w obu przypadkach jesteśmy bardzo mocno w głowie głównego bohatera. W przypadku Dave'a Eggersa jest to sam autor książki. W przypadku Alexa mamy postać fikcyjną, ale obaj mają też bardzo podobny problem. Muszą dorosnąć, muszą zaopiekować się kimś, kto jest od nich zależny, no bo mama Alexego, mimo że jadą na wakacje do Francji, nadal jest w depresji i nie jest z nią najlepiej. Więc Aleksy mimo swoich wewnętrznych demonów musi przejąć obowiązki pana domu i się nią zaopiekować, jeśli muszą, jeśli mają przeżyć, przetrwać te trzy miesiące razem na tej farmie. Więc jeśli fabularnie to, co wam opowiadam, was zainteresowało, to zdecydowanie polecam, warto przeczytać. To jest jeszcze zastosowany taki myk, którego ja do końca nie załapałem czytając, ale z tyłu okładki jest napisane, że po latach jako uznany artysta Aleksy powraca pamięcią do dni spędzonych z mamą i w swoim wściekło-lirycznym monologu stopniowo w serii retrospekcji narkotycznych malarskich wizji dociera do istoty tego, co wówczas przeżywał i czuł. Ja właśnie nie załapałem, że to są narkotyczne wizje. Ja myślałem, że po prostu to jest taka narracja w każdej normalnej książce, bo i rozdziały są chronologiczne. Oczywiście Aleksy wspomina momentami coś, co się wydarzyło w takim jakby czasie zaprzeszłym, no ale to są jego wspomnienia, które nam relacjonuje, więc to jest zrozumiałe, ale, ale właśnie tej serii retrospekcji i narkotycznych malarskich wizji. Ja tutaj nie bardzo, nie, nie bardzo widziałem te malarskie wizje, ale no skoro tak jest napisane z tyłu okładki, to tak pewnie jest. Może wy, może wy to znajdziecie i wy to dostrzeżecie. Ale mimo, że ja tego nie zauważyłem, to i tak bardzo mi się ta książka podobała. Kosztuje obecnie na stronie wydawcy w jakiejś promocji w momencie nagrywania tego podcastu dwadzieścia trzy trzydzieści trzy. To jest sto pięćdziesiąt stron, bardzo ładne wydane sto pięćdziesiąt stron papieru w czarnej okładce z takimi kwiatkami, czerwonymi makami. E-book za bodajże osiemnaście złotych. To są absurdalne ceny w tym momencie, bo książki stają się naprawdę towarem luksusowym, więc za dwadzieścia trzy złote myślę, że warto zrobić sobie taki prezent i taką literacką wycieczkę nie tylko do Francji, ale też w umysł Aleksego warto sobie zrobić, nawet jeśli momentami będzie smutno. Ja myślę, że polecam i na pewno będę sięgać po więcej książek z wydawnictwa Książkowe Klimaty. Mam na półce jeszcze te dwie, które kupiliśmy na łódzkich targach książki. Lato oczywiście jest z Rumunii. Te dwie pozostałe są bodajże ze Słowacji, co też będzie dla mnie bardzo interesujące, bo chyba nigdy nie czytałem słowackiej książki. Rumuńskiej zresztą też nie, to chyba pierwsza rumuńska książka, jaką kiedykolwiek przeczytałem, więc no polecam. A wy, moi drodzy, z jaką lekturą weszliście w ten rok? Ile książek udało wam się przeczytać przez styczeń i luty? Jeśli macie ochotę, to zachęcam, podzielcie się, chętnie porozmawiam o tym z wami w komentarzach pod podcastem, czy to na YouTubie, czy to na Spotify'u, czy to też na stronie internetowej. Życzę wam, aby ten rok był pełen świetnych lektur, świetnych komiksów i świetnych filmów. Trzymajcie się, pa pa!